Cześć, witajcie, mamy kolejną niedzielę. Słuchajcie, mamy dzisiaj tekst z Ewangelii Łukasza, gdzie po raz kolejny widzimy Jezusa, który zmartwychwstały pokazuje się apostołom. I mamy tam bardzo dziwny zwrot, w którym czytamy, że apostołowie jeszcze z radości nie wierzyli. Nie wiem, jak można nie wierzyć z radości, ale apostołowie mogliby nas tego na pewno nauczyć. Podobną sytuację mamy w Ewangelii Mateusza, gdzie Jezus zabiera uczniów na górę i zaraz ma w niebo wstąpić i czytamy taki ciekawy komentarz, że niektórzy z nich jeszcze wątpili. To jest ogromna lekcja dla nas. Wiecie, nie ma takiego argumentu na ziemi, który mógłby przekonać serce, które jest zamknięte. Możesz zobaczyć Jezusa zmartwychwstałego, możesz zobaczyć rany na Jego rękach, nogach, w boku, ale jeśli twoje serce jest zamknięte, to nie zobaczysz, nie uwierzysz. Jezus wzywa nas do tego, żebyśmy zaufali, żebyśmy uwierzyli, żebyśmy poszli za Nim i weszli z Nim w relacje. Nie badali, nie analizowali, wiecie, bo wielu rzeczy nie zrozumiemy na tym świecie, ale po prostu Mu zaufali. Po prostu zaufali, taki jaki Bóg jest. Żebyśmy podeszli do Niego przez Jezusa i zobaczyli w Nim cudownego, dobrego Boga. A to się dzieje przez modlitwę. Ale ostatnio przeczytałem fajny cytat związany z modlitwą. Powiedział to Abraham Joshua Heschel, który tak powiedział. W modlitwie nie chodzi o modlitwę. W modlitwie chodzi o Boga. Amen. Słuchajcie, nie chodzi o techniki, nie chodzi o różne rzeczy, chodzi o Boga. W modlitwie nie chodzi o modlitwę. W modlitwie chodzi o Boga. W modlitwie chodzi o kontakt z Bogiem. Chodzi o relację z Bogiem, nie o analizowanie. Wiecie, możemy dużo czytać o Bogu, możemy dużo myśleć o Bogu, ale czy wchodzimy z Nim w relację? Czy mówimy do Niego? To jest ogromnie ważne. Słuchajcie, Bóg, który dotyka serca, serce do serca, bez analizowania, bez wchodzenia w jakieś rzeczy, które mają nam wyjaśniać wszystko. Bardzo podoba mi się to, że kiedy zakochani całują się, to zamykają oczy. Może to jest dziwne porównanie, ale zobaczcie, nie analizują, po prostu zamykają oczy. I wtedy dochodzi do pocałunku. To, co chcę ci dzisiaj powiedzieć, to zamknij oczy i pocałuj Boga. Ale ktoś powie, ale ja mam ogromne problemy w życiu, moje życie się sypie, nie wiem, co dalej będzie. Zamknij oczy i pocałuj Boga. Nie wiem, co będzie z moją pracą. Zamknij oczy i pocałuj Boga. Wiecie, jest mnóstwo rzeczy, których nie rozumiemy, ale możemy podjąć decyzję. Boże, będę Ci ufał.
Pamiętacie, kiedy Jezus był z apostołami w łodzi, nagle rozpętała się burza, On spał i apostołowie nie powiedzieli do Niego: Panie, ratuj. Oni powiedzieli coś o wiele, wiele, wiele gorszego. Oni powiedzieli do Niego: nic cię to nie obchodzi, że giniemy. Nic cię to nie obchodzi, że giniemy. Jeśli przeżywasz w swoim życiu burzę, jeśli przeżywasz w swoim życiu jakieś trudne momenty, to chcę ci powiedzieć, Boga obchodzi to, czy giniesz, czy nie giniesz. Boga obchodzi to, jak reagujesz na pewne sytuacje. Boga obchodzi to, co się dzieje w twoim życiu. Wołaj do Niego, ale nie pytaj Go, czy Go nic nie obchodzi, że giniesz. Wejdź z Nim w relację, zaufaj Mu. Tak, wiecie, tak całkowicie, tak na 100%. Uczniowie z Emaus poznali Jezusa po łamaniu chleba. Rozpoznaj Jezusa w swoich rutynowych zajęciach. Słońce co rano wstaje, wieczorem zachodzi. Rozpoznaj Jezusa w łamaniu chleba. Rozpoznaj Jezusa w tym, co może wydawać ci się zwykłe, powszechne, może nieznaczące. Jezus jest tym, który idzie z tobą przez życie. Uczniowie z Emaus szli z Jezusem przez długi czas i nie rozpoznali, że to jest On. Dopiero w pewnym momencie zobaczyli. My też możemy iść przez życie w naszych smutkach i Jezus może iść obok nas, a my możemy Go zupełnie nie rozpoznawać. Rozpoznaj Boga w swojej codzienności, w łamaniu chleba. Jeśli czegoś nie rozumiesz, zamknij oczy i pocałuj Boga. Wierzę, że wtedy będziemy naprawdę żyli niebem, kiedy będziemy Mu ufać. Pomimo wszystko, pomimo drzwi zamkniętych, Jezus, który przychodzi i mówi: pokój wam. On mówi: pokój tobie. Czy przyjmiesz ten pokój? Pozdrawiam was, żyjcie niebem i zostańcie z Bogiem. Cześć.